Słuchacze ostatnio często pytają, panie Tomku, no jak to jest teraz z tą sceną polityczną w Polsce? No tak naprawdę to nikt nie pyta, nie? Bo i po co, skoro nie wiem, ale jakoś trzeba było zacząć dzisiaj. Otóż odpowiadam, jest jak jest, a jak jest każdy widzi, chyba że nie patrzy. Ale jak patrzy, to widzi. Chyba że nie chce widzieć, ale jak patrzy, to nie może nie dojrzeć, że dzień robi się coraz dłuższy, a na scenie politycznej się kotłuje. Głównie z powodu inicjatyw. Krzysztof Janik z SLD powiedział, że potrzebne jest stworzenie nowej inicjatywy na lewicy, która działałaby wokół spraw europejskich. Unia Wolności twierdzi, że w centrum, które tworzy, potrzebne jest stworzenie nowej inicjatywy, która działałaby wokół spraw europejskich. Prezydent, który też kombinuje utworzyć jakieś centrum, uważa z kolei, że potrzebne jest stworzenie nowej inicjatywy, która działałaby wokół spraw europejskich. LPR dla odmiany widzi konieczność stworzenia nowej inicjatywy, która działałaby wokół spraw europejskich, <laughs> ale nieco inaczej rozumianej. Najbardziej się kotłuje w centrum. Kubeł zimnej kalarepy na centralnie rozgrzane głowy UW i prezydenta wysypał Andrzej Lepper, który stwierdził, że miejsce w centrum sceny politycznej jest już zajęte przez Samoobronę. Bardzo ciasno się zrobiło w centrum sceny politycznej i wszyscy się tam nie zmieszczą. Wytłuką się i więcej miejsca zostanie dla PO i PiSu, bo kitretium tratum duo salvatum, gdzie trzech się tratuje, tam dwóch im dokopie. Te cwaniaczki z popisu w miarę cicho siedzą i im rośnie. Jak widać nieuzbrojonym okiem, a nawet uzbrojonym, najlepiej siedzieć cicho. Kto nic nie robi, nie popełnia błędów. No, może z wyjątkiem prezydenta Kwaśniewskiego.